9 kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. Wojska ukraińskie wkroczyły na teren obwodu biełgorodzkiego i pojmały rosyjskich oficerów. Bojownicy Wojsk Obrony Narodowej posuwali się naprzód w rejonie wyzwolonej spod władzy Putina wsi Popiwka, w przygranicznym rejonie krasnojaruskim obwodu biełgorodzkiego Federacji Rosyjskiej. Jako pierwsi poinformowali o tym dziś rosyjscy propagandziści, którzy nazywają siebie kadrami wojskowymi. Podobno po ukraińskim ataku rosyjscy zbrodniarze wojenni z 36. Brygady wycofali się zaledwie o 600 metrów. Na udostępnionej mapie kierunek uderzenia oznaczony jest żółtą strzałką, a wyzwolone terytorium zaznaczono czerwonymi i żółtymi liniami. Teraz jednak pozycje te są rzekomo odzyskiwane i oczyszczane z ukraińskich obrońców przez piechotę morską ze 155. Brygady Floty Pacyfiku faszystowskiej Rosji. Nasuwa się pytanie, jeśli atak został faktycznie praktycznie odparty, dlaczego odnotowuje się utratę terytoriów? Później żołnierze z oddzielnego pułku szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy nie mogli tego znieść i opublikowali zrzut ekranu wspomnianej wiadomości od oficerów wywiadu wojskowego i skomentowali ją, skutecznie potwierdzając postępy Ukrainy. Dokładnie, dokładnie tak. Zablokowani i stojący z uniesionymi rękami. Klauni, nie potrafiliście nawet wysłać swoich oficerów. Chcą żyć, są gotowi pomagać. W tej chwili piloci dronów blokują logistykę, a potem robi się jeszcze ciekawiej. Jak rozumiemy, rosyjscy oficerowie zostali schwytani przez bojowników Sił Zbrojnych Ukrainy. Trump odpowiedział na ataki Rosji na Ukrainę. Prezydent USA Donald Trump powiedział, że jego administracja kontynuuje rozmowy z przedstawicielami Rosji w celu zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej. Informacje te podaje Associated Press. Osobno podkreślił, że nie podobały mu się bombardowania. Rozmawiamy z Rosją. Nie podobają mi się bombardowania. Bombardowania trwają i trwają, a tysiące młodych ludzi ginie co tydzień. Chcielibyśmy, żeby przestali, powiedział amerykański przywódca. Przypomnijmy, że od początku rozmów pokojowych pod przewodnictwem USA liczba rosyjskich ataków na Ukrainę wzrosła o 50%. Wszyscy obiektywni obserwatorzy są przekonani, że Putin prowadzi grę z Trumpem, nie mając zamiaru zgodzić się na zawieszenie broni i odpowiednie warunki zakończenia wojny. Sytuacja ta mogłaby zostać przełamana przez zdecydowaną reakcję Stanów Zjednoczonych, ale na razie takowej nie ma.
4 kwietnia faszystowska Rosja przeprowadziła atak rakietowy na dzielnicę mieszkalną Krzywego Rogu. Zginęło 20 osób, a ponad 60 zostało rannych. Drony zaatakowały zakłady metalurgiczne w Lipiecku. Wczoraj wieczorem ukraińskie drony zaatakowały obiekty rosyjskich okupantów w obwodowym centrum Lipiecka, około 272 km od najbliższego odcinka granicy państwowej kontrolowanego przez Ukrainę. Informacje te podają rosyjskie i ukraińskie media, powołując się na liczne informacje zamieszczone w mediach społecznościowych przez lokalnych mieszkańców oraz publikowane przez nich filmy. Ludzie słyszeli i widzieli loty dronów kamikaze, ostrzały obrony przeciwlotniczej i co najmniej 5 potężnych eksplozji z jasnymi błyskami w rejonie nowolipieckich zakładów metalurgicznych, które pracują na rzecz kompleksu wojskowo-przemysłowego agresora. Wojska ukraińskie zniszczyły siedzibę okupantów w Torecku. Lotnictwo Sił Obronnych zniszczyło operatorów samolotów szturmowych i dronów ze 103. Pułku Strzelców Zmotoryzowanych Oddzielnej Brygady Rosyjskich Najeźdźców w częściowo zajętym mieście Torek, rejon Bachmucki, obwód doniecki. Poinformowało o tym dziś w oddzielnym artykule na oficjalnych łamach swojego biura prasowego Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, publikując stosowne wideo. Film został zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny, którego operatorzy naprawiali skutki uderzenia. W rzeczywistości jesteśmy świadkami dwóch równoczesnych uderzeń w już poważnie uszkodzony budynek, które doprowadziły do jego całkowitego zniszczenia. Jednak dokładne straty wroga nie są znane, co potwierdził również Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. Skutki porażki są wyjaśniane, ale zniszczenie personelu wroga i jego kryjówek znacznie obniża skuteczność oddziałów rosyjskich sił zbrojnych na kierunku toreckim. Rosjanie przekazują znacznie więcej środków siłom zbrojnym Ukrainy niż okupantom. W ciągu ostatnich 3 lat pseudowolontariusze rosyjskich okupantów zebrali około 22 miliardów rubli na wsparcie interwentów. W tym samym czasie różni oszuści wyłudzili od Rosjan kolejne 500 miliardów rubli. Okazuje się, że na każdy rubel przeznaczony na wsparcie najeźdźców, 23 trafiły do stron trzecich. Co więcej, niektórzy rosyjscy propagandyści twierdzą, że większość zdefraudowanych pieniędzy przeznaczono na finansowanie sił zbrojnych Ukrainy. Jeśli to prawda, to jasne jest, że tych kombinacji nie wprowadzili oszuści, lecz ukraińskie służby specjalne.
Ukraiński kanał informacyjny Telegram Operacyjne Siły Zbrojne Ukrainy zwrócił uwagę na stosowną wiadomość. Oczywiście trudno uwierzyć, że liczby i wskaźniki przedstawione w raporcie rosyjskich propagandystów są wiarygodne, ale najprawdopodobniej nie ma dymu bez ognia. Putin złożył kolejne oświadczenie dotyczące zawieszenia broni. Kreml nadal rozpowszechnia cyniczne kłamstwa na temat wojny przeciwko Ukrainie, dlatego Dmitrij Pieskow oświadczył dziś na briefingu, że przywódca faszystowskiego reżimu Rosji, Putin, popiera zawieszenie broni na Ukrainie. Jednocześnie Pieskow natychmiast dodał starą piosenkę, która neguje samo znaczenie wypowiedzi, mianowicie, że wymaga to rozwiązania całego szeregu problemów. Tym razem nie wymienił ich, bo szczerze mówiąc drażnią one nie tylko Ukrainę i Europę, ale także administrację Trumpa. Ale faktem pozostaje, że Rosja za wszelką cenę unika zawieszenia broni i rozpoczęcia negocjacji w sprawie warunków zakończenia wojny. Putin naprawdę popiera ideę konieczności zawieszenia broni, ale przedtem trzeba odpowiedzieć na szereg pytań. Te pytania wiszą w powietrzu i jak dotąd nikt nie udzielił na nie odpowiedzi, powiedział. Pieskow tradycyjnie narzekał na mitycznych ukraińskich nacjonalistów, którzy po prostu nie słuchają Kijowa. To również wiąże się z planami dalszej militaryzacji Kijowa i tak dalej. Dlatego wszystkie te niuanse są nadal na porządku dziennym. I będąc solidarni z ideą konieczności szybkiego zawieszenia broni, musimy zadbać o interesy Ukrainy i wyjaśnić te same aspekty, o których mówiłem, powiedział Pieskow. Rzecznik Kremla cynicznie stwierdził również, że Rosjanie rzekomo nie atakują obiektów socjalnych. Nie przeprowadza się żadnych strajków w placówkach socjalnych, w obiektach infrastruktury socjalnej, hipokrytycznie stwierdził Pieskow. Słowa rzecznika Kremla padły po oświadczeniu prezydenta USA Donalda Trumpa, który wyraził niezadowolenie z ataków Rosji na Ukrainę. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.